Tegoroczny tydzień z powiatem bolesławieckim zainaugurował turniej siatkówki. Do rywalizacji o Puchar Starosty Bolesławieckiego stanęło siedem drużyn.
Nastroje pozytywne, ale waleczne. Będziemy walczyć, grać i zostawimy na boisku wszystko to, co mam, najlepszego.
Oczywiście chcemy wygrać ten turniej i nie ma możliwości przyjąć jakiejś taryfy ulgowej. Przyjechaliśmy tu po zwycięstwo i mam nadzieję, że tak wyjedziemy.
Zespoły rywalizowały w dwóch grupach. Mecze rozgrywane były równolegle na dwóch boiskach w systemie każdy z każdym do dwóch wygranych setów.
Uważam, że to jest fajna inicjatywa. Mobilizuje zwłaszcza te osoby, które gdzieś tam się spotykają na salach, mogą się sprawdzić, skonfrontować z kolegami.
To jest dobre dla wszystkich. Każdy może przyjść się rozerwać w sobotę czy w niedzielę. Wcześniej tych turniejów było dosyć mało, teraz jest coraz więcej, co nas oczywiście cieszy. Możemy sobie na amatorskim poziomie gdzieś tam porywalizować, pograć. To jest fajne.
Ramię w ramię z mężczyznami walczyły kobiety.
Kobiety sobie jak, jak bardzo dobrze radzą między mężczyznami. Myślę, że to chyba nie jest jakiś tam problem, jeżeli możemy grać razem. Wręcz przeciwnie, rywalizacja po prostu jest większa.
Jakie nastroje przed meczem?
Trochę kontuzyjne, ale damy radę.
Rywalizacja była zacięta. Zawodnicy wykazali się wolą walki, znakomitym przygotowaniem technicznym i świetną kondycją. Ale zwycięzca mógł być tylko jeden. Został nim Salman Team. Na drugim miejscu uplasował się Sami Swoi Team, a trzecią lokatę wywalczył B T S Masters Bolesławiec. Co kryje się za murami tego budynku, na czym polega praca urzędnika, kto to jest starosta i jak wygląda jego gabinet? Przez dwa dni najmłodsi mieszkańcy powiatu poznawali pracę starostwa od kuchni, korzystając z dni otwartych.
Można dużo narzędzi poznać.
A jakie poznałeś, które cię zainteresowały?
Ten laser na, od, na odległość.
A jak to jest z tymi kaskami? Który jest najważniejszy na budowie?
Biały.
Urzędnicy z poszczególnych wydziałów przygotowali dla dzieci sporo atrakcji.
Ciekawiło mnie, co będzie w środku. Co będzie się działo, czy... No.
I co było w środku? Coś cię zainteresowało?
No, wszystko prawie. No, fajnie było, fajnie jest.
To duży urząd?
Bardzo duży. Dla mnie bardzo duży.
Namalowałam gabinet pani dyrektor, sekretariat i miejsce, gdzie można odpoczywać na przerwach.
To nie jest taka zwykła szkoła?
Nie, to malujemy szkołę marzeń.
Jest bardzo ładny i bym chciała w nim pracować.
A co chciałabyś robić?
E, plany domów.
Uczniowie mieli okazję między innymi odwiedzić archiwum starostwa i obejrzeć zasobne archiwa.
W tym budynku są dokumenty od roku dziewięćdziesiątego piątego.
Dzieci miały też okazję poznać historię budynku przy Armii Krajowej.
sto pięćdziesiąt lat temu wyglądał tak.
O Boże!
I to jest mniej więcej to miejsce, tak?
Oglądanie urzędu kończyło się w gabinecie starosty, gdzie każdy mógł zasiąść na tym najważniejszym fotelu w starostwie.
Liczy jest jeden radny, jest starosta, wicestarosta i zarząd liczy pięciu, pięciu członków.
W Teatrze Starym odbył się szkolny przegląd piosenki powiatu bolesławieckiego. Tego typu przegląd zorganizowano po raz pierwszy w ramach Tygodnia z Powiatem Bolesławieckim. Uczniowie szkół podstawowych z terenu miasta i powiatu zaprezentowali zróżnicowany zestaw piosenek od klasycznych utworów dla dzieci po światowe hity muzyki rozrywkowej.
Z miłosnego wołam dna, że mam dosyć i nie wierzę w twoje słowa na papierze. Twoje słowa na papierze. To nie fake, to nie fake. Masz mnie miły coraz mniej.
Umiejętności młodych wokalistów oceniało jury w składzie Zofia Michalska, Dariusz Jaros i Wojciech Szajwaj. Dariusz Jaros zwrócił uwagę na dobór repertuaru, który jest równie ważny jak samo wykonanie. Jak podkreślił, wokalista powinien przede wszystkim rozumieć tekst, który śpiewa. Jury oceniało młodych wykonawców w kategorii solistów w dwóch grupach wiekowych. Osobno oceniane były wykonania zespołowe. W kategorii uczniów od klas pierwszych do trzecich wygrała Natasza Sztych. W kategorii uczniów klas od czwartych do ósmych nagrodzono Zuzannę Dzięgiel i Milenę Uznańską. Wyróżnienia otrzymały Vanessa Ostrowska i Agata Szewczyk. Nagrodę dla zespołu zdobyła grupa I nie ma mocne trzy, reprezentująca Młodzieżowy Dom Kultury. Była też i nagroda specjalna, która trafiła w ręce Kacpra Hamplewskiego za oryginalną konferansjerkę. Tylko dzięki niemu nikt nie zapomniał o odebraniu dyplomu i upominku.
Zorganizowany w ramach Tygodnia z Powiatem Bolesławieckim Powiatowy Dzień Sportu był dla młodzieży okazją do sprawdzenia się w biegach, rzutach i skokach, w piłce nożnej czy siatkówce. Z tej okazji skorzystało wielu młodych ludzi, dla których ruch, rekreacja i sport nie są obce.
Fajnie jest tak, że można się oderwać od nauki, bo kiedyś też trenowałyśmy, to tak fajnie jest powrócić do tego na chwilę. No, też z pierwszego L O koleżanka z klasy od nasza była Jula.
I sprawdzić swoje możliwości, tak? Teraz, kiedy już nie ma
Sobie też niektóre, niektóre rzeczy, ale też przynajmniej się możemy spotkać też wszyscy razem.
No, po przerwie.
Szkoły wystawiły swoich najlepszych zawodników. Wielu ze startujących to lekkoatleci, którzy albo trenowali, albo nadal trenują w klubie M K S Bolesławia.
Trenowałam, teraz jak już chodzę do liceum, to nie trenuję, to przestałam trenować.
A dzisiaj fajna taka odskocznia od nauki?
Bardzo fajne, cieszę się, że tu jestem.
Mikołaj Gapiński lekkoatletykę trenuje na co dzień, dlatego nie mogło go zabraknąć podczas Powiatowego Dnia Sportu.
Na pewno jest odskocznia właśnie od nauki i od innych takich no, ciężkich spraw i po prostu no, można się po prostu pobawić i pokonkurować z innymi osobami.
W jakiej konkurencji bierzesz udział?
W sztafecie cztery razy pięćdziesiąt i sześćdziesiąt metrów.
Na co dzień trenujesz?
Tak, na co dzień trenuję lekkoatletykę.
W Bolesławi?
Tak. Kiedyś y, moja pani albo mój pan od W F-u, już dobrze nie pamiętam, y, no, zachęcił mnie właśnie do przyjścia na trening.
Ale dzisiaj już na ten dzień sportu chyba nikt cię nie musiał zachęcać.
Nie, nikt mnie nie musiał zachęcać.
Czyli życzymy powodzenia.
Dziękuję.
Na co dzień jestem zawodnikiem w klubie M K S Bolesławia, a dzisiaj mam przyjemność komentowania tych zawodów.
Jakie konkurencje na dzisiaj przygotowano?
Na dzień dzisiejszy przygotowano między innymi sztafetę cztery razy pięćdziesiąt metrów, rzut piłką lekarską sto metrów, ale również na innych obiektach sportowych są zaplanowane na przykład piłka nożna czy siatkówka.
Powiatowy Dzień Sportu to nie tylko rywalizacja, to także odskocznia od szkolnej codzienności, a także forma promocji ruchu i aktywności fizycznej. Wszystko dla zdrowia. W czasie święta powiatu tętniła życiem plenerowa scena przy starostwie powiatowym. W piątek zaprezentowało się na niej siedemnaście zespołów z powiatu bolesławieckiego i powiatu Bautzen w ramach wspólnego projektu obu powiatów, jakim jest Transgraniczny Festiwal Wielu Kultur.
Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, jaka to jest muzyka, jakie to jest fajne, jaka to jest zabawa. Dużo osób właśnie patrzy tak stereotypowo bardzo, takie bardzo, szczerze mówiąc, mówią takie starsze panie, że to tańczą starsze panie, starsze panowie, a to właśnie nie, młodzież, bardzo dobrze się bawimy, spędzamy razem czas, dużo się uczymy też wzajemnego szacunku, przyjaźni takiej, uczymy się haftować, wyszywać.
Nasze babcie pochodzą z Jugosławii i z kolei Przywiozły piosenki z y, właśnie staropolskie do Jugosławii wywiozły, a tam wychowały się i z kolei to jest taki mieszany repertuar. I my bardzo chętnie też dalej kontynuujemy i śpiewamy.
W każdej gminie mamy świetne panie i w mniejszej ilości panów, którzy kultywują tradycję polską, ale nie tylko polską, bo również tych Polaków, którzy przyjechali z różnych stron Europy, więc mamy też klimaty byłej Jugosławii, mamy klimaty z Kresów Polski. To wszystko jest w tych zespołach i tym się chwalimy.
Festiwal był okazją do zaprezentowania poprzez śpiew, taniec i kolorowe stroje wielokulturowości powiatu bolesławieckiego i kultury serbołużyckiej kultywowanej przez naszych słowiańskich sąsiadów. W piątek na parkingu przed starostwem przy Armii Krajowej zaparkowały food trucki. Przez cały weekend na gości biorących udział w święcie powiatu czekały oryginalne potrawy z różnych zakątków świata. Bary na kółkach serwowały między innymi dania kuchni amerykańskiej, azjatyckiej i europejskiej w wielu wariantach. Można było spróbować między innymi włoskiej piadiny. To cienki pszenny placek robiony na miejscu i wypełniony pysznymi dodatkami.
Tutaj sami wałkujemy te ciasto тонке i smażymy na grillu. Od razu na gorąco wychodzę. I w środku dodatki, które pani zobaczy, mamy i włoską szynku, i włoska kiełbasę, nawet truskawkę mamy.
Po sąsiedzku z piadiną konkurowały pierogi tybetańskie, koreańskie, wietnamskie i chińskie, gotowane na parze.
Mamy na przykład momo z kurczakiem, to są pierożki tybetańskie ze szpinakiem, z indykiem, z grzybami mun, chińskie jiaozi z krewetkami, z krewetkami i z wieprzowiną, koreańskie mandu z kurczaczkiem albo z kimchi na ostro, no i wietnamskie kakao w cieście ryżowym z owocami morza, z krewetkami albo warzywne.
Po takim obiadku warto skusić się na coś słodkiego.
My oferujemy donaty, takie mini ponczusie, bardzo słodkie.
Food trucki z daniami inspirowanymi kuchnią i kulturą wielu krajów świata zainspirowały niektórych smakoszy do napisania wierszy. Słowem, poezja smaku doczekała się wierszy, które prezentowane były na scenie.
Kolejny wiersz, uwaga. Skąd w Bolesławcu rejwach dziś taki, to przyjechały do miasta food trucki. Lody, pierożki, Frytki, burgery, wszystko jest pyszne, jeśli mam być szczery. Niezwykłych dań tu wybór niemały, może zostaną z nami rok cały. Dobry, dobry wiersz, wspaniały, ładnie się rymuje, podpisał Łakomczuch.
Niestety food trucki nie zostały w Bolesławcu, jak chciał autor wiersza, cały rok, a tylko do końca weekendu. Ale kolejna taka uczta już za rok.